Kochane dziewczyny, ja już raz zaczęłam nagrywać tego haula z polskiego sklepu, ale zadzwoniła do mnie siostra i musiałam przerwać, musiałam z nią pogadać i już teraz w ogóle nie wiem, <laughs> na czym skończyłam, więc zacznę od nowa, żeby było szybciej, nie będę szukać już w tych filmikach, więc mówię Wam od razu z grubej rury, pierwsza rzecz, którą się Wam chciałam pochwalić, którą kupiłam, to jest wódeczka cytrynówka. Nie wiem, czy jest dobra, czy nie, zakładę jakiś krupnik i na pewno z Martą sobie to dziabniemy. Z tej strony pokazuję Wam to, mam tutaj taki boczek z Sokołowa i cenę będę Wam zaraz tutaj wyświetlać. Kupiłam taki boczek pakowany, bo już tam był taki duży wybór boczków, że ja nie miałam czasu się nawet zastanawiać nad tym, bo spieszyliśmy się, żeby Grzesiek do pracy jeszcze zdążył otworzyć dzisiaj, bo mamy bardzo ładną pogodę i chodzi o to, żeby jak najszybciej otworzyć lodziarnię, więc no dobra, to. Kolejna rzecz, serek żółty salami. Kupiłam dwa rodzaje tego serka. Jeden jest z pieprzem i chili, a drugi klasyczny. Także takie mam dwa serki żółte. Jakby Grzesiek miał być przedstawicielem jakiejś firmy, to na pewno wybrałby tą firmę właśnie. <laughs> Słuchajcie, mam 8 paczek berlinek. Kurczaka, innych nie było, było wszystko wykupione. Normalnie jeszcze mają zawsze w ofercie z serem i mają jeszcze z chili, ale dzisiaj niestety nie było, szkoda, bo ja bardzo lubię te pikantne. Tutaj mamy ogórki kiszone babuni z firmy Edmal. Ketchup z piekła rodem Extra Hot z Kotlina. Kotlin ma bardzo fajne keczupy. Podchodzi mi ten smak, przyprawy, których oni używają. To jest fajny Kotlin. Kotlin i moja Marta kiedyś lubiła jeszcze pudliszki. Teraz już nie kupuję w ogóle keczupu, bo jest niezdrowy. A moja Marta w tej chwili bardzo, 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 bardzo uważa na to, co je. Ja jeszcze nie jestem na tym etapie, więc nie pogardzę dobrym keczupem. A Grzesiek nie kupił sobie keczupu normalnie, to on właśnie do parówek. Parówki to też nie są takie, wiecie, jakieś, <laughs> jeżeli chodzi o zdrowie, dobre propozycje, ale dobra, obojętnie właśnie. Do berlinek używał dużej ilości też keczupu i keczupu już w ogóle nie używa, szczególnie ze względu na cukier, bo on bardzo ogranicza cukier. Przestał słodzić również kawę, używa w tej chwili miodu, ale powiedział, że przyjdzie czas, że nawet miodem nie będzie słodził. Tutaj mamy też z firmy Edmal kapustę kiszoną, troszkę kaszy jęczmiennej. A to są w woreczkach. Myślałam, że jest luzem, ale nie ma znaczenia. To są 4 woreczki po 100 gramów. Teraz przechodzimy do śledzi. Śledź z Lisnera, śledź atlantycki w sosie tatarskim.
Kolejne śledzie, czekajcie, bo jeszcze tutaj gdzieś, aha, tu też są z Lisnera śledzie, jakie to są? Wiejskie, łagodnie marynowane z cebulką, filety śledziowe.
I Grzesiek sobie
Buraczków kupiłam kilka słoików, 3 bodajże, są słoiki właśnie tych, bo dla Wam mówię też mniej więcej ile sztuk, bo zapłaciliśmy za to wszystko 120 euro i jest to bardzo dobra cena. Jesteśmy mile zaskoczeni na tyle zakupów, na tyle rzeczy, które kupiliśmy, wydaliśmy tylko 120 euro, więc to jest bardzo mało. Teraz przez 2 tygodnie wydaliśmy chyba na jedzenie prawie 200 euro tutaj w Sparze, w Billi, w Penny, w tych sklepach, które tutaj są najbliżej, do których najczęściej chodzimy. I za naprawdę drobne zakupy płaci się ogromne pieniądze. Ja myślałam, że dzisiaj przynajmniej wydamy z 200 euro w tym polskim sklepie, jak zobaczyłam, jak to wszystko poszło na taśmę. Tam jeszcze były oczywiście szyneczki i kiełbasy, ale ja to nagrałam osobno i wstawię Wam na końcu, jakie fajne, pachnące takie rzeczywiście wędliny i kiełbaski kupiliśmy w tym polskim sklepie. I tam od razu Wam nagram, ile one kosztowały. Nagrałam już, ile one kosztowały i no, takie informacje właśnie Wam podawałam. <laughs> Smak dzieciństwa, kochane mleczne draże. Bardzo lubię te draże. Co tutaj? Aha, tu jeszcze jedno zapomniałam, śledzie. Koreczki po giżycku. Co my tutaj jeszcze mamy? Kupiłam buraki. Będę robiła zakwas. Powiedziałyście mi, że to nie jest wcale jakaś skomplikowana sprawa, więc będę robiła zakwas. Co jeszcze tutaj mam? Masełko ekstra 83%. Takie masełko kupiłam. I ono kosztowało, tu już Wam się wyświetla, coś chyba 2,80. A słuchajcie, takie gały zrobiłam, bo pierwszy raz zobaczyłam masło w cenie ponad 4 euro było jakieś masło obok tego. Nie miałam ze sobą telefonu, bo bym Wam nagrała. Aż mi się wierzyć nie chciało, żeby masło kosztowało ponad 4 euro. Co to było za masło? Albo już tutaj też ceny popodnosili, bo powiem Wam tak, że masło u nas oscyluje mniej więcej, jak no tam są w jakichś promocjach powiedzmy między euro 80 do 3 euro powiedzmy. To już te masło, które ja kupuję Schöppingera, które bardzo lubię, one kosztuje około 2,80. No to tak, ale żeby masło było ponad 4 euro, jeszcze polskie masło, to już w ogóle mnie totalnie zszokowało.
Dobra, następnie majonezy pokazywałam? Nie, jeszcze nie pokazywałam. Majonez kielecki mini i majonez kielecki duży. Ten majonez kupiłam z tego względu, że będę robiła sałatkę jarzynową i tam potrzebna większa ilość, więc postanowiłam jeden taki duży kupić. I kupiłam jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć małych, ale dwa słoiczki pójdą do Marty. I to są, znaczy takie małe porcje są dla nas dużo wygodniejsze, bo my otworzymy majonez i on leży później tygodniami, więc taki majonez się dużo szybciej zużyje, szkoda mi po prostu. Ja wiem, że opłacają się bardziej te większe opakowania, większe słoiki, no ale no niestety jak mam wyrzucić połowę, no to to nie ma sensu, prawda? Więc dlatego kupujemy te mniejsze. No i czekajcie, no i tu już się powtarzają ogórki. I jeszcze ostatnia rzecz, to kupiłam taką czekoladkę. Mam nadzieję, że Marcie będzie smakowała właśnie, bo ona kocha czekoladę. Moja Marta by mogła być dla odmiany przedstawicielem fabryki jakiejś czekolady. Tak, fabryki czekolady. Ona jak słyszy czekolada, to chociaż też bardzo uważa na to, ile zjada. Przede wszystkim lubię ciemną czekoladę, ale taką też na pewno nie pogardzi. Także to jest dla mojej Iniuni. No i tutaj już wszystko z tych drobnych zakupów. W tej chwili Wam pokażę właśnie te kiełbaski i szyneczki, które kupiłam. No i na tym będziemy kończyć naszego haula z polskiego sklepu, z Biedronki. Tu jest polędwica wiśniowa. Kilogram kosztuje 10 euro i ja za to zapłaciłam 2,26. Tutaj jest schab z beczki. Dobrze mówię? Tak, to jest schab z beczki i to kosztuje 11,90 za kilogram. Ja zapłaciłam euro 83 za tą ilość. A to jest szynka Juranda, 15,30 za kilogram. Za taką ilość zapłaciłam 3 euro. Gdzie ja tu pokazuję? 3 euro 9 centów. A teraz kiełbasy. Tutaj jest kiełbasa Wojtówka. Tak wygląda i ona kosztuje za kilogram 10,90. No ja akurat tutaj mam prawie kilogram. To jest kiełbasa chłopska. Tu piszę kiełbasa dla chłopa. Ona ma troszeczkę więcej tłuszczu, ale ona się też wypieka do bigosu albo do żurku, jest fajna. Tu jeszcze mam suszoną Kiełbaskę myśliwską. Kosztuje 16,80 za kilo, euro 75 myśliwska kosztuje euro 75, a ta kosztuje, to jest wiejska z Wadowic, 13,80 za kilogram, 4,53 za to. 4,53 euro. Tutaj przygotowuję już woreczki, żeby zamrozić te kiełbaski i spróbowałam każdej i powiem Wam, że one są tak dobre, tak smaczne. Tutaj nie można w ogóle porównać do żadnych austriackich kiełbas. I ta, jak ona się nazywa, wiejska z Wadowic, ona będzie bardzo fajna do bigosu, do żurku, do tego typu właśnie dań. Ta dla chłopa jest bardzo mocno wędzona i mimo, że ma to trochę takie przerosty tłuszczu, to na kanapkę zajebista, albo podsmażyć sobie na patelni do jajeczniczki czy do kanapki, super. I ta jest taka delikatniejsza, ale też bardzo smaczna, też bardzo fajnie przyprawiona. Zresztą a to jest mój suszek, Grzegorz tego nie lubi, a ja właśnie bardzo lubię takie suche kiełbasy. I tym razem udały mi się wszystkie super, bo czasami jest tak, że doświadczalnie kupuję kiełbas, których nie znam, chociaż tutaj tej w ogóle nie znałam, ale ostatnim razem chyba kupiłam dwie i tam dwie takie nowe i one nie za bardzo, była któraś taka nie za bardzo słodka, ale już nie pamiętam, właśnie muszę sobie notować. Także dzisiaj sobie tutaj na filmie nagrywam i będę też, <clears throat> przepraszam, na przyszłość wiedziała, które kiełbasy mam wybierać. Tutaj sobie jeszcze może nagram ten rachunek, zostawię na filmie, może ktoś tutaj z koleżanek z Wiednia będzie potrzebował ceny, to proszę bardzo, tutaj macie ceny. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze odwiedziny. Mam nadzieję, że Wam się podobały te rzeczy, które Wam pokazałam z polskiego sklepu, że mogliście sobie porównać ceny, że jest to dla Was interesujące również. No i to wszystko będzie na dzisiaj. I widzimy się w kolejnym filmie. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa!